No więc wiecie co? Cześć. Nie spodziewałam się, że ta paczka tak szybko przyjdzie. Zobaczcie, czeka tutaj paczka ze Sinsaya. Bo tak jak powiedziałam, tamten zestaw piękny, ale jednak przymały, trochę wiecie, tak za ciasno. No więc zamówiłam tego samego dnia nową paczkę. I kurczę, jak szybko przyszła, bo ostatnio na tą ostatnią czekałam chyba z ponad tydzień. Długo. No dobra, no to jest i kolejna. Więc zapraszam Was na haul. Więc co, no po prostu zacznijmy. Ja tam już nie będę wchodzić, po prostu nie będę wchodzić, nic nie będę przeglądać dla dzieci, patrzeć na powiadomienia, które mamy, bo na przykład coś jest wyprzedane, ja potem sobie zaznaczam powiadomienie i dostaję i potem taki jest tego rezultat. Linki na dole będą, nie? Ja jeszcze powiem mamie, że nie nagrałam tamtego. Znaczy nagrałam, nie zmontowałam, ale wy to pewnie już widzicie. No więc tak, to zamówienie jest na jedną rzecz. No dobra, to zaczynajmy, ale... <laughs> Dobra, zaczynajmy po prostu, nie? Zestaw spodenek. Zestaw spodenek, bo to ja wiem, że jak przyjdzie pora, to po prostu kilka razy dziennie trzeba będzie się przebierać, no więc tam się najbardziej opłaca. Oj, sorry, tył. Tak więc zwykłe, gładkie, dresowy materiał z kieszeniami, wow, sznurki, 3 pack z stroczkami granatowe, nie, takie, no granatowe, no dobra, powiedzmy niebieskie, no nie jest niebieski. To jest jasny granat, <laughs> ciemny granat, zresztą jak widzicie, i takie brzoskwiniowe. I wzięłam 116 już, dlatego że te 110 wydaje mi się, że są przymałe, a ja chcę, żeby on się też komfortowo czuł, więc na podwórko kolejny zestaw i myślę, że już więcej żadnych spodenek nie będę kupować. Zobaczymy, jak wyjdzie w trakcie, wiecie, użytkowania. Kolejną rzeczą, jestem tego bardzo ciekawa, ale już widzę, że to jest sztywny jeans, bo wiecie, że jeansami to jest ciężko. Mam nadzieję, że będą dobre. O nie, rozsypała się ta tutaj. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Czekajcie, o, dobra. Jest tu sznureczek. Wzięłam na 116 spodnie, joggery młodemu, ale szukałam takich, wiecie co, wydawało mi się na zdjęciu patrząc, że one są takie z elastycznego tego jeansu. No i to nie jest elastyczne. No dobra, ale są bardzo takie luźne. Nie no, spoko. Wejdzie mu noga. One są nawet za duże. Dużo za duże. Będą za duże. Będą musiały poczekać. 116. Spodnie, a spodnie. Dobra, poczekają, nie będę zwracać. Z przyszyciem jeansowe, ściągacz, różne rozmiary, bardzo ładne. Spodobało właśnie mi się trochę, one takie ala dresowe, no ale jeans. I myślałam, że to taki jeans elastyczny. Kurczę, ciężko trafić na takie pseudo spodnie <laughs> jeansowe. A na rurki to nie ma szans. Po pierwsze, sama bym nie chciała w tym chodzić, jak byłabym dzieckiem. Pamiętam, jak mama mi do przedszkola zakładała ogrodniczki czy jakiekolwiek dżinsy. Uwierzcie, jak to było niewygodne, bo to w przedszkolu się jednak, wiecie, ślizgało się na kolanach i różne tam zabawy i te dżinsy bardzo przeszkadzały, nie były wygodne. Ja lubiłam w jakichś takich wygodniejszych spodniach. No i te wydaje mi się, że będą wygodne, bardzo ładne, z gumą. Tak wyglądają. Podobają Ci się?
Okej, no to super. Piątka. Woo! Na czym tu skończyliśmy? Chyba na tych spodniach, bo przyszedł mały. No więc dobra, niech będą. Kolejną rzeczą są to klapeczki. Czy one będą dobre? Oj, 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 jakieś takie wąskie. Bardzo ładne, czerwone z psim patrolem. Zaraz będziemy mierzyć, bo klapki to powiem Wam, że fajna sprawa. Nawet tylko kapcie koło domu. Bardzo ładne. Bardzo ładne. Chociaż to malutka jeszcze nóżka. Zobaczcie, wydają się, że były mało za małe, ale mam nadzieję, że będą dobre. Bardzo ładne z psim patrolem. Zaraz będziemy mierzyć. Wzięłam ten komplet. Okej, komplet kolejny dla młodego. Tym razem taki dresowy set błękit granatowy. Ananasy. Bardzo fajna opcja. A rozmiar 116 wzięłam, tak. Okej. Ja już wolę większe. Bardzo ładny ten ananas. I do tego sportowe spodenki bez kieszeni. Jest, z kieszeniami. Z podwinianą nogawką. Spodenki będą spoko. Koszulka też. Wiecie, to się wkłada w spodenki i to będzie fajnie wyglądać. No właśnie. Bardzo ładne. Dalej mamy... Aha, koszulka. Patrzę, co to jest. Zestaw koszulek. One mi się już dawno podobały. Takie żółte, mówię, ładne koszulki. Uwaga, rozmiar 122. Bardzo ładne. Ja już naprawdę biorę nas takie większe, bo to wcale nie będzie takie duże. Taki kanarkowy, żółty, ładny kolorek z zielonym dinozaurem, a druga jest cała w takie origami. Tak, bo to się mówi. Takie zygzaczki ładne. No to takie poskładane zwierzaczki. Kolejną rzeczą to jest jedna i jedyna rzecz dla mnie. Wzięłam sobie top. O, fajny materiał. O, taki elastyczny ślizgi. Zobaczymy, bo wzięłam rozmiar S. Bo tak wiecie, podwójny materiał. Wzięłam biały, to jest taka tuba. Ślizgi materiał. Myślę, że spokojnie, bo MK, właśnie tak patrząc, że to ma dużo, 90 chyba procent w sobie elastan, żeby to, wiecie co, nie no, będzie myślę, żeby to się tu trzymało, bo MK może będzie zjeżdżać, a chciałabym, żeby to było bardzo przylegające, jeśli chodzi o taką formę bluzki, przylegające i dobrze się trzymało, ale bardzo fajny, śliski materiał. Bardzo ładna, taka, nawet to nie jest czysta biel, to jest taka troszeczkę w śmietankę nawet. To odłożę sobie tu, będę teraz to mierzyć.
O, teraz patrzę, myślałam, że druga taka sama rzecz. Teraz mamy tą koszulkę, bo w ostatnim zamówieniu też była ta koszulka, tylko została wyprzedana, no więc właśnie tak patrzę, mówię, coś mi tu brakuje. Później weszłam na stronę, patrzę, wyprzedana, a teraz była znowu dostępna. Dalej, wiecie, faza jest na z tego Stitcha. No więc mamy Stitcha z taką... Stitcha ze Stitchem, nie wiem jak się nazywają, takie coś. Fajny materiał, przewiewny. Okej, ładna. Co tutaj więcej mówić? Kolejna rzecz. Mamy tutaj jedną koszulkę niebieską, taką wzorzystą dość, ale też bardzo mi się spodobał ten kolor w dinozaury. Bardzo ładny kolor jest naprawdę. Mamy dużo spodenek gładkich, więc wiecie, z górą można sobie majsterkować, ale nie widać koloru. Bardzo ładna. Nie kolorowa, nie pstra aż taka, ale jednak te dinozaury ładne. Ok, i prawie, że... A, jeszcze tam coś jest. Przedostatnia, znowu ten set, który już zamówiłam i który teraz czeka do wymiany. Ale ten zostaje, bo ten jest większy, to już sobie odkleję tą naklejkę. Ten jest na 116 i będą teraz luźniejsze spodenki w udach. Bardzo ładne, naprawdę bardzo ładnie wygląda dziecko. Znowu mamy te troczki. Jak nie widzieliście haulu, to tam jakiś odnośnik na pewno Wam tutaj się pokaże od tego haulu wcześniejszego, w którym jest ten zestaw też. Kieszenie, to jest sztywny materiał, ale bardzo to elegancko ze sobą wygląda. Mam nadzieję tylko, że będzie pogoda. Guziczki pod kolor, więc to do siebie ładnie pasuje. Przedostatnią rzeczą mamy tutaj, o, spodnie dresowe. Takie, wiecie, na podwórko, naprawdę na podwórku. Kurczę, jak to zawinięte, taki rulonik. Dobra. 116 wzięłam znowu. Wygodne, mam nadzieję. <laughs> Beżowe. Ładne, no takie zwykłe. O, to jest nawet wyszyte. Nie mamy tutaj naklejki, tylko jest wyszyte. Mam nadzieję, że za szybko nie będą. Kieszenie są? Są. Jak zimno, to rączki do kieszeni. Z lampasem granatowym. Ściągacze. No. No co tutaj więcej mówić. Spodnie jak spodnie. Mam nadzieję, że będą <laughs> trochę czyste. W sensie, że się doprać da. O, to będzie dobre. I ostatnią rzeczą mamy tutaj klapeczki. Czekajcie, bo to się rozsypało. Klapki dla Nikoli, bo tam te, co już miała, au, to się zniszczyły. Jaki zapach. Takich normalnie jak na stadionie kiedyś były takie, jak się kupowały buty, nie? Ej, powiecie dla niektórych, że one śmierdzą, ale to pachnie. Ja lubię zapach benzyny, więc...
<laughs> Ej. Śmieszne, bo to na pewno nie pachnie, ale mi pachnie. <laughs> Dobra, nie wiem. To jakiś jest film, Nikola ma też tą bluzę, nie wiem, bajka, film, nie wiem, co to jest. A dobra, ubrudziłam podkładem, już myślałam, że coś tutaj poździerane. Nie, to po prostu mój nos się dotknął. Okej. Czarne z czerwonym napisem. Idealne na podwórko dla aktywnych dzieci, które wychodzą na podwórko, biegają, szaleją, bawią się z młodszym rodzeństwem czy ze starszym, a nie siedzą cały dzień przed telefonem, bo wtedy te kapcie będą czyściutkie, nic nie pobrudzone. Właśnie dlatego czarne, czarne. Kończę już. Ostatnia rzecz i mamy tutaj klapki. 37 wzięłam rozmiar. Myślę, że na pewno będą dobre, bo ostatnio wzięłam 36. Zależy właśnie jaki but i takie są. Ogólnie moja Nikola nosi 36 rozmiar, ale jeśli chodzi o klapki, to troszeczkę większe biorę, żeby były wygodne. Dobra, mniejsza o to. To wszystko. Dajcie znać, jak mija Wam dzionek. Nie będę się pytać, co Wam się podobało, prawda? Bo to kwestia też gustu. No więc do zobaczenia. Pa, pa. Nie zamawiam już nic. Nic nie wchodzę, nie zamieniam. Jedyny tylko mój ten, że muszę jechać do sklepu, żeby zwrócić tamten komplet. No i jak będę, to będę tam tak szła. <laughs> Pa!